Hala sportowa Szkoły Podstawowej nr 2 w Polkowicach wypełniła się do ostatniego miejsca. Miłośnicy sportów walki obejrzeli pojedynki kickboxingowe oraz MMA. Hitem wieczoru miał być pojedynek Kacpra Muszyńskiego. Niestety zapowiadany przeciwnik w ostatniej chwili wycofał się z walki i trzeba było szukać dublera. Tym zawodnikiem został Grzegorz Rogalski.
Chłopak przyszedł, zgodził się przyjechać, zawalczyć, chłopak z jajami, nie bał się wyjść do Kacpra, no ale wiedzieliśmy, jak to może wyglądać, więc przenieśliśmy walkę z walki głównej. Debiut Kacpra w MMA daliśmy jako pierwszą walkę, no bo spodziewaliśmy się, że chłopak z charakterem, chłopak przyjedzie ambitny, który chce się bić.
Kacper, który od tego roku przeszedł z kickboxingu do MMA, nie miał żadnych problemów z pokonaniem swojego rywala. Walka trwała zaledwie kilkanaście sekund.
Walkę udało się skończyć w pierwszej rundzie przez knockout. Trafiłem mojego przeciwnika na samym początku mocnym low kickiem. On poszedł troszeczkę do defensywy i przy siatce skończyłem go łokciami.
Ciekawie wyglądała kolejna walka gali. W oktagonie zobaczyliśmy Mateusza Felkela, zawodnika Armii Polkowice, który taktycznie i mądrze rozprawił się z Damianem Jędrochą, wygrywając jednogłośnie na punkty.
Kluczem do wygranej było ponawianie swojego ataku, ponawianie ataku, dużo za podwójną, wyczekiwanie na kopnięcie, odpowiadanie, szybki kontratak i trzymanie przede wszystkim walki w swoim dystansie, dyktowanie swojego tempa.
Żeby zorganizować tego typu przedsięwzięcie, potrzebni są sponsorzy. Każdą z walk promowali inni fundatorzy nagród. Jednym z nich była gmina Polkowice, dla której sport jest bardzo ważny.
Sport pomaga kształtować charaktery młodych polkowiczan. Szkółki sportowe, tak jak szkółka piłkarska czy Akademia Koszykówki, która dopiero co powstaje, to jest właśnie to, na co bardzo liczymy, to, co da owoce w przyszłości.
Galę mieszanych sportów walki po raz pierwszy zorganizowała Armia Polkowice. Przez kilka tygodni w organizację zaangażowanych było kilkadziesiąt osób. Było to widowisko sportowe na najwyższym poziomie, które dało kibicom wiele emocji i satysfakcji.
Muszę tu usiąść po wszystkim, przeanalizować, jak to było zrobione, co można było zrobić lepiej. Na pewno jest dużo jeszcze dużo rzeczy, które można poprawić i trzeba poprawić. Cieszę się, że moi chłopaki mieli w końcu opcję pokazania się swojej publiczności. To były całe rodziny, to były przyjaciele. Chłopaki mieli okazję przedstawić się, pokazać swoje nazwisko. No, trenujemy po to trenujemy, tak? Bo jesteśmy sportowcami, żeby rywalizować, żeby się pokazywać.
Niewątpliwie gala była największą imprezą sportową roku, jaka odbyła się w Polkowicach. Honorowym patronem gali był burmistrz Polkowic Łukasz Puźniecki.